Maliny letnie i maliny jesienne przycina się zupełnie w inny sposób. Dlatego rozróżnienie tych malin jest bardzo ważne, bo możemy nie mieć plonu. Trochę jak z hortensjami. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak rozróżnić maliny dwuletnie, czy inaczej te letnie, od malin jesiennych, to już Wam pokazuję. Letnie owocują w ten sposób, że najpierw wypuszczają taki, taką łodygę bez owoców. To nie jest z tego krzaczka, widzicie, zupełnie bez owoców. I to jest pęd, który w tym roku nie zaowocuje. W przyszłym roku jego nie wolno obciąć w tym roku. W przyszłym roku z tych więzów, czy węzłów, tak, węzłów, wyrosną boczne pędy i to będzie wyglądało mniej więcej tak. I na tych bocznych pędach pojawiają się kwiatki i owoce. W tym roku taki dwuletni pęd wyda owoce i trzeba go będzie uciąć przy samej ziemi. A w przyszłym roku z tych młodych pędów powstaną nowe y, owoce już na tych pędach przybyszowych. Jeżeli chodzi o maliny jesienne, owocują od razu na pędach tegorocznych, czyli na wiosnę wycina się je w pień do zera, wszystko, wszystko jak leci. I od razu na tych pędach jednorocznych u góry pojawiają się kwiatki i jesienią, a nawet już takim późnym latem owoce. Tak się właśnie, w taki sposób można je rozróżnić. Jak widzicie, to są maliny letnie, czyli te wczesne. One owocować będą na przyrostach tegorocznych z głównego pędu z tamtego roku. Już się nie mogę doczekać.
Zobaczyć, ile jest malin.
O. A to jest szpaler malin jesiennych. I jak się przyjrzycie, to tutaj na każdym z wierzchołków są, mimo że to jest młody pęd, to na każdym z tych wierzchołków jest pełno kwiatków. I tak na całości. To są właśnie maliny jesienne, które na wiosnę albo już po zbiorach jesiennych przycinamy całkowicie do zera, do samej ziemi.